Siema, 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 tu jest Olek. Tak, a dzisiaj z Kilkiem będziemy otwierali... Jaka to skrzynka?
Legendary Chest, Legendary Chesta w Clash Royale. Mogę już otworzyć?
Dobra, Kilek otwiera.
Czekaj, a może by jakąś nową trafić? Na pewno.
Możemy trafić.
Kłoda jest słaba.
Dobra, no ja nie zawsze.
Na, pe- na pewno, czekaj, ja na pewno wolę, czekaj.
Może jak ty ją.
Ja strasznie lubię tą legendę. Znaczy nie, to nie ta, pomyliło mi się. Czekaj, muszę...
Tutaj już nie. O, te legendy.
Nie, nie, pokażę ci. Ona jest na samej górze.
Ale z legendarnej to chyba nie możemy trafić.
Ta, no możemy nową, ale tych nie możemy. Ale pokażę ci tą moją ulubioną?
No?
No to gość Olek, patrz.
Do Elu.
Nie ma dalej tu. Gdzie jest Graveyard?
Serio?
No Graveyard. Też lubię Sparkiego, choć to dziwne, ale ja lubię Sparkiego.
Też lubię.
Graveyard.
No, on jest spoko. Dobra, i teraz my...
Close. Więc otwieramy.
Co to?
Uuuu.
Jest! Ja ją lubię, to jest moja fajna.
Night Witch.
O, no właśnie.
To dobrze zrobiłem, nie?
No dobra.
Gdzie ją dajemy? Za kogo?
Mm, nie wiem.
Night Witch. Use.
Daj mi, wypróbuj.
Za Huntera?
Nie, wypr- wypróbuj ją, za co ona robi.
Ano. Daj. Czy to jest? Info.
Dobrze.
Podobna do normalnej witchki. No to mogę zagrać też.
Nie, bo jej nie wziąłeś.
O. Za kogo? Za Huntera?
Możemy.
Bo ty i tak za bardzo Huntera nie używasz. W sumie też. Znaczy, grasz z nim, nie, ale...
Mam już trzy legendy. Bo to...
To na pewno jest więcej niż ja, bo ja mam zero i drugą legendę. Arenę. No nieważne.
Bo jest szóstak.
Ale mogę ja...
To ty masz szósty level.
Ale, ale nie denerwuj się, jak przegram, bo i tak mamy nową arenę. Znaczy legendę. Patrz jaki atak. I tu mam obronę.
Do on dobra.
Czy on jest... Tak.
Aha, nie.
Czy on tak ma serio?
Nie, to on nie ogarnia tej gry teraz sobie.
A to jest dobre? Okej, no to mamy już jeden zero.
Dobra, daj, mogę dać tą legendę.
Night Witchkę dam.
Zobacz, go nabiję.
U, balon.
A, no.
Ej, Night Witch, uważaj!
Nie, on nie może bić na górę. Dobra, bierz, i, i, ich będzie dobrze.
O nie. Źle to zrobiłem. Muszę dać jego.
Dobra, on dobrze.
Jaka walka, ale mamy jeden zero dalej.
Dobra.
Mamy dużą prze... O nie.
Nie mamy ich dłużej.
Ajajajajajaj.
Dobra, i tak to przegrasz, bo Kilku nie jest za dobry w tę grę. Możesz przegrać, mi to nie do znaczenia.
No. Mamy nową legendę.
Mamy i tak nową legendę.
No to my już na dzisiaj kończymy. <laughs> Jaki chicken.
Nie, posiłku czeka.
Dobra, to my się już z wami żegnamy.
Jeszcze coś.
Do następnego odcinka. Cześć, pożegnaj się, Olek.
Siemanko.